Dlatego, że pamiętajmy, że no, święte są tylko posągi i im bardziej właśnie ludzie się okopują w takich przekonaniach, że no nie, no ja to nigdy nic toksycznego nie zrobiłem, absolutnie. Nie wiesz tego. I bardzo dużo mamy dzisiaj takich przypadków, gdzie ludzie po latach, i to w środowisku artystycznym, ale też bywa, że w środowisku biznesowym, mówi się, że no ten człowiek mnie skrzywdził, albo pisze się w gazetach, że no skrzywdziłeś mnie, źle mnie potraktowałeś. Nie? I druga strona mówi, nie wiedziałem, nie rozumiałem tego. Nie? I bardzo łatwo jest dzisiaj to obśmiać. Nie? Bardzo też fajnie to widać na przykład właśnie nawet na przytaczanym przeze mnie wcześniej filmie Diabeł ubiera się u Prady. I kiedyś kontekst społeczny i zawodowy był taki, że no, Diabeł ubiera się u Prady to była śmieszna historia o jakiejś demonicznej pani. Natomiast to, że to się dość brzydko zestarzało i to, że widzimy, że tam są nie tylko zachowania toksyczne, ale też zachowania mobbingowe, no to to jest jednak kwestia kontekstu.